Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Legends of Runeterra na ruszcie u M K R-a. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, ponieważ z pewnym gościem, który ostatnio wygrał całkiem spory turniej. Zapraszam do oglądania. Damaneks, bo o nim mowa, wygrał ostatnio turniej Wedel Up, organizowany przez Wedla turniej w Legends of Runeterra, którego pula osiągnęła dwadzieścia jeden tysięcy złotych, oczywiście pula nagród. Postanowiłem zaprosić go do dzisiejszego odcinka i troszkę pogadać o tym, jak do takiego turnieju się przygotowuje, jak taki turniej rozgrywa oraz co myśli o Legends of Runeterra. Co z tego wyszło, zobaczycie za momencik, a ja tylko dodam, że w tle będziecie mogli też obejrzeć pojedynek best of three, który rozegraliśmy między sobą. Tak więc mam nadzieję, że coś takiego, taki format odcinka się Wam spodoba i zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w grze razem z Damianem. Witam Cię bardzo serdecznie.
Siemanko.
Dobrze, więc zagramy sobie pojedynek taki przyjacielski best of three, czyli do dwóch wygranych. To ja bym chciał zatrzymać. Możemy sobie to zatrzymać na ręce startowej. I Damianie, zaczniemy może od takiego krótkiego pytanka. Powiedz nam coś o sobie. Kim jesteś? Co robisz? Czym się zajmujesz? Co wygrywasz i dlaczego tak dobrze grasz w lora?
No to jestem Damaneks, e, mam dwadzieścia lat, studiuję obecnie. No i na co dzień sobie też pogrywam w gierki różne. Ostatnio wygrałem e, Wedel Cupa, taki największy turniej w LoRa. E, No i teraz też próbuję sił w innych grach, chociażby w T F T ostatnio.
Czyli takie rajotowe klimaty, można powiedzieć.
Mm, tak, teraz jest popularne dosyć, więc próbuję sił.
Okej. A, a propos tego turnieju właśnie chciałem porozmawiać, bo tak jak mówiłeś, mm, wygrałeś Riot, Boże, Riot Cupa, Wedel Cupa, czyli taki spory turniej, który miał ostatnio chyba w czerwcu miejsce w Polsce. Tam była pula nagród, jeżeli dobrze pamiętam, dwadzieścia jeden tysięcy złotych chyba?
Mm, tak, dokładnie.
I więc nie ma co ukrywać, że jest to niemałe osiągnięcie. Znaczy niemały turniej. Nie ma co ukrywać, że jest to niemały turniej i zarazem wygranie tego turnieju też jest niemałym osiągnięciem. Powiedz mi, jak się w ogóle do takiego turnieju przygotowywałeś, bo zakładam, że jednak trzeba poświęcić trochę czasu, żeby wygrać turniej, który przyciąga pewnie najlepszych graczy w daną gierkę, więc tych przygotowań trochę musiało być. Co ty ze swojej strony robiłeś? Bo ja tam gdzieś na przykład na Twitterze widziałem, że miałeś stertę kartek z dekami różnymi rozpisanymi.
Pamiętajcie, jakie mamy cele.
Jak takie przygotowania do takiego turnieju wyglądają?
No to ja przede wszystkim skupiam się na tworzeniu line-upu i takich mocno teoretycznym podejście, więc e, analizuję posz- poszczególne deki, które mogę wybrać, e, jakie mają matchupy, jakieś sobie notatki robię, takie skrótowe, żeby móc w razie co e, spojrzeć. No i testuję każdym deckiem, rozgrywam tam około dziesięć gier minimum. Jak mi się podoba, to wtedy więcej. I zapisuję jakieś tam przemyślenia. Jak mam jakiś matchup, to kluczowe karty na przykład, albo e, win condition. I jakby dużo przemyśleń i wszystko sobie zapisuję, żeby pamiętać to później w czasie turnieju na przykład, żeby sobie szybko zerknąć.
Mhm. Kumam, ale jedna, jedna rzecz mnie zdziwiła. Znaczy, nie zrozum mnie źle, ale grasz tylko dziesięć gierek dekiem? Bo mi się zawsze wydawało, że jak przygotowują się gracze do turnieju, to i grają dziesięć dni po piętnaście godzin jakąś tam talią daną. Przynajmniej jak ja gdzieś tam sobie pogrywałem turnieje, to właśnie mniej więcej w ten sposób podchodziłem, że siedziałem i maltretowałem te deki ile się tylko dało. A tutaj dziesięć gier?
Znaczy na początku dziesięć gier tak wszystkimi e, dostępnymi i później jak już wybiorę na przykład cztery czy pięć deków, które mi się najbardziej podobają, to więcej gram. Ale też jakoś nie gram całymi dniami, tylko wolę się właśnie e, skupić i bardzo teoretycznie podchodzę i jakby nie potrafię tak długo się skup- e, skupić na samej grze, więc wolę ten czas poświęcić na takie te czysto teoretyczne przemyślenia.
Mhm, kumam, kumam. Dobra, muszę się zastanowić, jak się zabić jeszcze, tak w międzyczasie. Ehm, czyli takie przygotowanie do turnieju e, bardziej od strony teoretycznej niż praktycznej. No, sprytne, nie powiem.
Dokładnie.
Ja bym w sumie tylko siedział i grał do nie wiadomo, nie, nie, nie wiadomo ile. A, a powiedz mi, jeżeli chodzi o granie tego turnieju, czy granie tego, czy in, innych turniejów, co jest największym wyzwaniem? W sensie, czy sama na przykład rozgrywka, czy bardziej stworzenie line-upu, czy może wybieranie deków na poszczególne e, pojedynki, czy jeszcze jakiś inny aspekt?
E, no, dla mnie najtrudniejsze jest już w czasie gry e, jakby podejmowanie decyzji, ale wydaje mi się, że najważniejsze jest właśnie dobry line-up, e, stworzenie dobrego line-upu, takiego uniwersalnego, żeby przeciwnik cię nie zaskoczył. E, I na tym najwięcej poświęcam czasu. E, Także no, to jest, e, wydaje mi się, też najtrudniejsze dla większości graczy. Ja akurat zbytnio nie mam z tym problemu, bo akurat to mi sprawia najwięcej przyjemności.
E, e, chwilę, moment, bo mnie tu biją. To jak to się skończy? Ja mam jeden życie, tak?
Hmm.
Mhm, tak, tak.
Chwilę, jak zrobię tak, to mam... Kurwa, zabiłem się. Nie! Przepraszam bardzo, zestresowałem się, bo zobaczyłem dużo kul armatnich. No cóż. Dlaczego ja myślałem, że to mnie ocali? Dobra, nieważne. Pierwsza gra zakończyła się... Przejdźmy do drugiej gry. Okej, troszkę się zagadałem i pogubiłem w tych wszystkich zagrywkach, kulach i w ogóle kanonadach. Tak więc przechodzimy do gry kolejnej. Póki co Damaneks wygrywa jeden do zera. Miejmy nadzieję, że odrobimy straty. Dobra, a ja cię dalej pomęczę, jeżeli chodzi o turnieje. Um, wiemy, jak się przygotowałeś, wiemy to wszystko już. Natomiast znaczy, to pytanie jest takie w sumie w miarę oczywiste prawdopodobnie i myślę, że odpowiedź nikogo nie zaskoczy, ale chciałbyś więcej takich turniejów jak Wedel Up zobaczyć w Polsce? Czy, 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 czy jednak ten jeden wystarczy na ten rok i na przykład dopiero w przyszłym roku kolejny taki turniej?
E, No na pewno bym chciał, ale wydaje mi się, że potrzebujemy e, spectate moda, bo jednak ciężko się oglądało ten turniej, nawet jak był komentowany. I bardzo zależ, zależne jest od tego, czy na przykład dany gracz może streamować swoje gry, żeby w ogóle je transmitować, więc ja bym poczekał po prostu do spectate moda i wtedy mam nadzieję, że ruszy z większą ilością turniejów.
Mhm. No nie ma co ukrywać, że Spectator jest bardzo właśnie istotnym elementem. Pamiętam, że w niejednej, w niejednej, przy niejednym turnieju była bardzo dużo, było bardzo dużo zabawy właśnie ze Spectatem.
Och, nie mogę się doczekać.
I to nie mówię tutaj o lorze, a o innych karciankach. W sumie nie do końca potrafię zrozumieć, co jest problematycznego w zrobieniu tego spe- spekta. Mam nadzieję, że w lorze się tego doczekamy. Oni chyba kiedyś tam na samym początku mówili, że nad tym pracują. Albo nawet, że to mają niedługo wydać? Nie jestem pewien.
Każdego spróbuję po
Mm, Tak.
W sensie Riot. Hmm. Więc...
E, W dwa tysiące dwudziestym zapowiedzieli, że już będzie, ale no, nic szczegółowego.
A, no, to gitara. No to gitara, no to nie...
Zresztą ten sam problem jest e, w T F T mamy ten sam problem, że też wciąż nie ma spectate moda.
No właśnie, ja, ja nie potrafię czasem zrozumieć, co jest trudnego w zrobieniu tego Spectate Moda, bo w niektórych grach to jest naprawdę duże wyzwanie, jak się okazuje.
E, więc
Bo na przykład niektóre karcianki po paru latach dalej nie mają, no ale no już mniejsza z tym.
no tak.
E, a powiedz mi tak a propos turniejów, um, co myślisz o tych turniejach, które niedawno Riot dodał, ale do gry, w sensie ten tryb turniejowy, który jest od piątku do poniedziałku, tam można sobie zagrać, wygrać jakieś takie graficzne gadżety e, i no to jest dosyć mocno uproszczony tryb, natomiast to, jest, to już jest jakiś taki zalążek właśnie mm, trybu turniejowego mm, bezpośrednio w grze. I podoba ci się w ogóle ten, ten tryb nowy?
Znaczy, na pewno nie jestem targetem tego, tego trybu i wydaje mi się, że nie, nie dodaje nic nowego i jest, można było to o wiele lepiej rozwiązać, chociażby zamiast best of jeden daliby best of trzy z banem, przez co wtedy naprawdę poczulibyśmy się, jakbyśmy grali turniej. E, też nagrody mogli, na przykład fajne było w Hearthstone'ie, były karczemne bójki, gdzie tam za tysiąc golda można było sobie grać i farmić pakiety. Jakby tutaj na przykład zrobili tak, że można farmić e, white cardy, to też by było, wydaje mi się, e, większy cel w ich graniu. A tak to raz zagrasz, zdobędziesz e, tę ikonkę i później już nie ma zbytnio celu w graniu.
Mhm.
Niech no ci się przyjrzę.
No właśnie też trochę mnie zdziwił fakt, że oni żadnych nagród do tego nie dodali.
Skąd ten pośpiech?
Spodziewałbym się jednak, patrząc na to, że dostajemy ogólnie w Legends of Runeterra sporo nagród za wszystko, no to spodziewałbym się, że za turnieje też będą nagrody, tam w sumie tylko jakieś takie pomniejsze nieco, nieco rzeczy. Ha, zaskoczę cię.
No.
Nie ma tak dobrze. Ehm. Natomiast to, co jest też ciekawe a propos tych turniejów, to Riot zapowiedział, że chce zrobić pełnoprawne turnieje właśnie w tym trybie. Nie wiem co prawda w jaki to ma być sposób zrobione, ale myślisz, że może im się udać zrobić turnieje w stu procentach w grze, bez żadnych zewnętrznych narzędzi, bez żadnego dodatkowego softu, yy, czy jakichś stron, czy jakichś innych rzeczy. Czy jest możliwe, że będziemy mieli kiedyś w Legends of Runeterra możliwość, do, możliwość, żeby zapisać się na turniej, w którym będą na przykład nagrody rzeczowe i ten turniej będzie w stu procentach mm, przeprowadzony w grze i będziemy mieli właśnie banowanie deków, best of three czy best of five, czy nawet best of seven, jakieś różne tryby turniejowe i tak dalej. Myślisz, że uda im się doprowadzić do czegoś takiego?
Myślę, że uda, ale pytanie kiedy bardziej. I to na pewno nie jest coś, co jest, teraz jest nam potrzebne, ale przyda się, jak już wyjdzie i bardzo ułatwi nawet szukanie turniejów, bo nie każdy nawet wie, że e, są turnieje w Runeterze e, przez innych jakby e, portale chociażby.
Mhm.
I no, na pewno łatwiej by było e, je szukać, też zbanowanie by było prościej, nie trzeba by było e, jakoś tam ufać sobie i kto pierwszy pisze, co zbanuje. I też łatwiej by było wszystko kontrolować, więc na pewno by to ułatwiło sprawę. No, ale zobaczymy, ile by, by to im zajęło
Chodź tutaj, kochanie.
Mhm, kumam.
stworzenie tego.
No ja w sumie nawet, ja, ja sam nie wiedziałem, że w Runeterze są jakieś turnieje na jakichś stronach. Znaczy spodziewam się, że są, ale, ale nie miałem pojęcia.
No.
Coś takiego istnieje. Hmm, to by zagrać do tego. Eee, no zobaczymy. No ja jestem pełen nadziei, że im się faktycznie to uda. Bo jakby na to nie patrzeć, w tych karciankach wszystkich komputerowych te tryby turniejowe są bardzo chciane, ale tak nie do końca są gdziekolwiek dostępne. Więc czekam z niecierpliwością, co im z tego wyjdzie.
Niech no ci się przyjrzę.
No ja tak samo. Może w końcu się czegoś doczekamy w tym kierunku.
Dobra.
O, to boli.
Dobra. A teraz muszę jeszcze rozkminić jedną rzecz. Jakby cię tutaj... Dobra, ten nic mi nie robi. Możemy zagrać tego gościa. Co tam możesz mieć?
Świat jest ogromny.
Eh, easy peasy. Damy radę. Dobra, więc mamy jeden jeden.
Niestety.
Lecimy do finałowej gierki.
Dobrze wykonana praca.
Dobrze, moi drodzy, póki co jest jeden do jednego, więc lecimy z ostatnią finałową grą. Zobaczymy, czy weteran gier karcianych z siedmioletnim doświadczeniem, czy jednak zwycięzca ostatniego turnieju okaże się lepszy. To zdanie chyba nie do końca miało sens, ale każdy wie, o co chodzi, tak więc no, zacznijmy. Prawda?
No tak.
No dobra. Jak na ostatnią grę to takie... A, nie, spoko, może być. E, dobra, e, wracając do e, pytań. To wszystko wygląda fajnie. Turniej wygrałeś, wielkie gratulacje. Turnieje w lorze mają dodać. E, I teraz takie pytanie, może trochę dziwne, ale chciałbym cię zapytać, co myślisz w ogóle o Legends of Runeterra jako o grze? W sensie, co jest fajne, co jest niefajne, co ci się podoba, co ci się mniej podoba, co ci się bardziej podoba, co byś zmienił, co byś dodał. Jaką masz opinię ogólnie o, o, o całym tym produkcie?
E, uważam, że jest to super gra, jakby karcianka, ale bo ma dużo jakby, jest dosyć rozbudowana, ma dużo ciekawych e, interakcji e, i na pewno jest bardziej tak jakby, e, że musimy się skupić przez całą grę. Nie ma czegoś takiego, że mamy swoją turę, później tura przeciwnika, e, tylko ciągle jakby następuje po sobie zagrania.
Pokażę ci, co potrafię.
I to mi się bardzo podoba i wydaje mi się, że na tle innych karcianek jest to bardzo na plus. Tylko problem może być w tym, że dla takiego początkującego gracza karcianek to może być trochę przydużo. E, Ale ogólnie e, właśnie jest dosyć fajna i fajnie się gra tu na przykład turnieje, gdzie musisz się skupić i każdy ruch przemyśleć, pomyśleć, czy na przykład przeciwnik nie blefuje I też wchodzi do tego aspekt psychologiczny.
Mm. Mm, kumam. A powiedz mi e, taką rzecz. Kiedyś mnie ktoś spytał, chyba że żebym ja nie, żebym tego nie spalił. Kiedyś mnie ktoś spytał, czy ja jestem graczem analizującym, czy grającym na czuja. W sensie, e, czy właśnie każde zagranie analizujesz, co może zrobić przeciwnik, jaki to może mieć, e, jaki może być wynik końcowy tego zagrania i tak dalej, czy bardziej, okej, wydaje mi się, że to zagranie jest spoko, więc zagram to. U mnie jest tak, że ja w większości robię to, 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 to drugie, czyli to drugie? W każdym razie ja w większości przypadków zagrywam karty na czuja. W sensie jest taka sytuacja, wydaje mi się, że to będzie spoko a, i zagrywam to i nie zastanawiam się za bardzo, co będzie dalej. Natomiast ciekawi mnie, jak inni gracze do tego podchodzą. Czy ty na przykład właśnie zastanawiasz się nad tym, czy jednak tak, a, jedziemy z tym.
E, Zazwyczaj zadaję sobie po prostu w myśli pytanie, czy, czy, jakie są plusy danego zagrania, minusy, no ale wiadomo, nie zawsze nawet przyjdzie jakaś tam myśl. Czasami trzeba też grać na czuja, więc no, zazwyczaj próbuję mieć jak najwięcej e, przemyśleń, no ale nie zawsze to wychodzi i czasami też właśnie gram na czuję po prostu.
Czyli raczej analiza, a jak nie, to lecimy z tym, co podejdzie akurat. No kumam.
Mm, Tak, tak.
A czy jest w Legends of Runeterra coś, co chciałbyś na przykład zobaczyć, czego ci brakuje? Jakiś taki element, który na przykład widziałeś w innych grach, a tutaj tego nie ma?
E, Jeżeli chodzi o sam gameplay, to nie przychodzi mi nic do głowy w sumie. Ostatnio na przykład myślałem, e, fajne by było, że karta Kayn, bo Kayn w LoLu ma dwie formy i na przykład jakby dodali Kayna do Lora, to po level, po level upie miałby dwie różne formy w zależności od sposobu wylevelowania. To mogłoby być w sumie ciekawe.
No, dobre.
O, nie mogę się doczekać.
Podoba mi się.
A tak to poza tym nic mi nie przyszło jeszcze do głowy.
Hmm? Mhm, kumam, kumam. No z tym Kaynem całkiem fajna opcja. Znaczy, nie wiem w sumie jak wygląda Kayn w LoLu, a dawno nie grałem, ale opcja, że w zależności od tego, jak go wylewelujemy, zmienia postać, to jest całkiem, całkiem interesującą rzeczą. A, a właśnie a propos tak, a propos nowych kart w lorze, Riot zapowiedział, że nowa frakcja będzie co sześć miesięcy, natomiast między nowymi frakcjami będą jeszcze dwa dodatki w odstępie dwumiesięcznym. A, chwilę, to nie, to nie dobra. Dobra. Yy, czyli mamy co sześć miesięcy dodatek i co dwa miesiące jeszcze dodatkowo jakieś mniejsze dodatki, które nie mają nowych frakcji, tylko i wyłącznie karty do istniejących. I teraz, o ile na pewno jest to dosyć ciekawe, bo bardzo dużo zmian wprowadza, to czy nie uważasz, że mm, to może przytłoczyć nowych graczy? Bo Lore sam w sobie nie jest prosty do zrozumienia. Są takie mechaniki, które wymagają głębszego zastanowienia. I tutaj dodatkowo jeszcze dochodzi taki aspekt, że co dwa miesiące dochodzą nowe karty, co oczywiście zmienia metę. Jeszcze co pół roku dochodzi nowa frakcja, co już w ogóle totalnie zmienia metę i daje nowe możliwości, bo możemy budować o wiele więcej nowych deków. Czy nie uważasz, że to wszystko może być bardzo ciężkie dla takich, nie wiem, zwykłych zjadaczy gier komputerowych, którzy no jednak prawdopodobnie szukają takiej w miarę prostej i nieskomplikowanej rozrywki, a tutaj buduje nam się całkiem obszerna gra, która może być problemem dla właśnie takich osób początkujących.
No właśnie mam te same obawy co do tych takich częstych zmian, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu w sumie. E, jakoś e, te dwa miesiące bodajże między kartami to też nie jest jakoś bardzo e, krótko, więc dałoby się to ogarnąć. No ale no zobaczymy w sumie. Ciężko powiedzieć obecnie.
Mhm, kumam.
Na pewno trzeba grać dosyć sporo i na bieżąco.
Kumam. Mm. Czaję. No mnie na przykład tak z perspektywy gościa, który w sumie no trochę tam gra w te gry wszystkie, ee, to te dwa miesiące tak straszą. Tak trzy miesiące wydają mi się odpowiednie, ale jak tak sobie pomyślę, że co dwa miesiące nowa meta, nowe karciochy, to tak mówię, kurde, sporo tego do ogarnięcia. No ale może, mo, może to już starość i ten, za, za stary jestem. Zobaczymy, no na pewno jest to ciekawa wizja. Hmm. Szczególnie z tym dodawaniem karcioszek. Yy, przepraszam, nie karcioszek, tylko nowych frakcji, bo no to naprawdę potrafi, powinno potrafić zmienić gierkę. Chociaż akurat system budowania deków w lorze sprawia, że nie będzie to aż taki duży szał, czy duża nowość, w sensie każdy nowy region, jak w innych grach. No, ale zapowiada się sporo tego do ogarnięcia. Dobra, czy ja tutaj...
Hmm.
Co ja tutaj robię?
To jeszcze mamy
Co mamy? Ja mam kontrę.
e, co jeszcze szczęście spróbujemy.
Eee. Chwilę, siadło to czy nie siadło?
No nic, nie siadło.
A nie, nie siadło, dobra. Ehm.
To wszystko?
Pięknie. Czyli jednak siedem lat doświadczenia wygrywa. Albo umiejętność gadania i zagadywania. W każdym razie...
No też jest taka opcja. Lata praktyki w takim tłumaczeniu.
No, cóż mogę powiedzieć. No, już nie, nie, nie pierwszy raz siedzę i nawijam i jednocześnie gram, więc trochę mam w tym doświadczenia. Dobra, w każdym razie dziękuję ci bardzo serdecznie za udział w odcinku. E, powiedz mi jeszcze, a w sumie powiedz nam jeszcze, e, gdzie cię można znaleźć, e, bo wiem, że masz Twittera i jeszcze planujesz streamować, więc możemy tutaj od razu podrzucić reklamkę. Jakie to są e, adresy?
E, Damaneks na Twitchu i Damaneks H na Twitterze.
Okej, gdzieś tam będą prawdopodobnie linki, albo gdzieś tam je wrzucimy, więc yy, powinni być też w opisie. Zapraszamy bardzo serdecznie do Damaneksa, jeżeli szukacie takiego kontentu na naprawdę wysokim poziomie, bo u mnie to wiecie, taki bardziej casualek. E, a ja Ci dziękuję bardzo serdecznie za udział w odcinku i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mieli okazję troszkę pogadać albo zmierzyć się, no na turnieju to wątpię, ale może w jakiejś takiej właśnie friendly gierce się coś uda zorganizować.
Dzięki też za zaproszenie, że mogłem pogadać chwilę.
Proszę Cię bardzo, dziękuję serdecznie i żegnamy się czule i widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. A póki co na razie do zobaczenia, hej, see ya!